Siema, widzowie! Z tej strony ProGamer. <clears throat> Ten odcinek dokładnie nie będziemy grać w Pet Simulator, tylko będę wam mówić, co będzie w nowym update'cie do Pet Simulator X. A, dobra. W nowym update'cie wracamy do Pet Simulator 1. Czyli do początku Pet Simulatora tak w ogóle. A jak zaczynamy od Pet... Będą dwa nowe... No nie wiem, ile dokładnie, ale będzie kilka nowych jajek. Na pewno pamiętacie miesięny event, gdzie w tym niebieskim domku był miesięny event i tam można było za gemy sobie kupić jajka. I w tym update'cie będzie tak samo. Najprawdopodobniej ten event będzie w tym domku i będziemy musieli robić kilka questów. I będą też owoce. Będzie banan i więcej nie pamiętam. Jabłko i chyba gruszka. I będziemy musieli je zbierać. A tam będziemy... O! I najważniejsze, będziemy tutaj mieli wszystko prawdopodobnie, co mieliśmy w pierwszym Pet Simulatorze. I oczywiście tutaj w sklepie będziemy mieli na 72 godziny do kupienia Infinite Pets Equipped. To, co kiedyś było do kupienia, to będzie na 72 godziny oczywiście. I ostatnio kupiłem Comet Cyklusa. Zajmę sobie kilka tych moich petów. Zostawię tylko tego. Może jeszcze zrobimy. Ja mam za dużo tych petów. Tak dokładnie? Jakbym zdjął tego, to bym miał cały team mitykalów. I wracamy do tematu. Ja mam akurat 535,29 milionów gemów. A jedno z nich będzie kosztowało 40 tysięcy. 40 tysięcy. 40 tysiąc. 40 tysięcy gemów.
Więc dosyć tanie. A pety są mocne nawet, bym powiedział. Akurat dostałem 32, 35K z tego. To jest najlepsza skrzynia jak dla mnie do farmienia. Jest jeszcze skrzynia, która jest mniej silna, ale tutaj, a ja tam sobie zbieram, żeby mieć wszędzie. Możemy iść na Tech Worlda, iść na Giant Alien Chest i możemy tam sobie. <clears throat> I wracamy do tematu. Dobra, zmiana planu, bo jest kometa.
Tą resztkę ci dam. To zaproś mnie do baku, a nie pisz.
Naprawdę kometa się opłaca. Tu mam 11, tu mam 18T.
Operacja wyślijcie linka, no. Kto nie wejdzie, lekko pompka.
Bo sobie otwieram jaja. Dobrze? No. No pixel to. Mamy kometę. 100 kwatrylionów.
A potem perma jak coś. Jeszcze raz.
Będziemy mieli na... Potem będę miał jeszcze więcej, no bo z tego się dostaje dużo nawet gemów.
Za co? No ale niech ci będzie. Coś mi się też tak
Ile to? O, dobra. I wracamy do tematu. Będziemy mieli do kupienia Infinite Pets Equipped. Będziemy mieli powrót do Pet Simulatora 1, czyli będziemy mieli to same menu początkowe, jak zaczynamy grę. Jak to samo menu początkowe w Pet Simulator, jak w Pet, tym, to samo jak Pet Simulator 1. Infinite Pets Equipped, no, jajka za gemy, kolejne nowe pety.
Się mega ciekawe, czy to jest mega drogi, czy nie.
Zupdate'owanie Daycare'a, to zapomniałam wam powiedzieć.
Mają gemy. Ciekawe, ile jest to, no coś tam
Huge Gecko i dwa inne huge, których nazw nie pamiętam, no jakby teraz mi ludzie zadzwonili, to chyba bym ich udusił. Dobra, tak na serio bym ich nie udusił.
Zostawiłem Huge Storm Dominusa z Enchantem Royalty, którego ja nie mam żadnego. To jest jedyny mój Huge z Enchantem Royalty.
Dobra, rozwala się. O kurde. O Jezus.
O, jak dużo. No dobra, rozwaliliśmy to. Życzę wam dobrego update'u. Jeszcze jakby co, to możecie mi wysyłać te... Nie, dobra, lepiej nie, bo ja będę wtedy musiał je kupować, a gemów nie.
Żeby widzieli. Aukcja, żeby widzieli, bo kurde ktoś nikt nie dodatkowo, na przykład jeden bebek
I pamiętajcie o podpisach. Może nie mam partnera, ale będziecie mieli taki fajny podpisik. Ja się z wami żegnam, cześć i po.